Dzień dobry, kłania się Państwu Łukasz Budzyński. Witam w kolejnej odsłonie programu Nasze Małe Ojczyzny. We wcześniejszych audycjach mieliśmy okazję gościć wielu gospodarzy, burmistrzów gmin, miast, lokalnych działaczy, aktywistów. A dziś gościnnie i wyjazdowo jesteśmy z naszymi kamerami w Zielonce na specjalne zaproszenie burmistrza miasta, pana Kamila Michała Lewandowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, zanim porozmawiamy o tym, jak się żyje i pracuje w pana małej ojczyźnie, może opowiedzmy naszym widzom na całym świecie, bo docieramy do wielu, wielu krajów i może dla nas tutaj mieszkańców okolicy Zielonka jest znanym miejscem, no to opowiedzmy o tym, gdzie się znajduje, co można tu zobaczyć, czym się wyróżnia.
Mhm. No jeżeli chodzi o nasze miasto, to trzeba, może zacznę od tego, że w pierwszej kolejności jesteśmy dosyć młodym miastem, bo w dwa tysiące dwudziestym roku obchodziliśmy sześćdziesięciolecie nadania praw miejskich i jesteśmy urokliwym miastem pod Warszawą, tak naprawdę bardzo dobrze skomunikowanym, bo z samego centrum Warszawy i z jednego z węzłów komunikacyjnych można do nas dotrzeć bez korków koleją. W ciągu siedmiu minut możemy znaleźć się tutaj w Warszawie, stąd też no to podnosi naszą atrakcyjność, jeżeli chodzi o bliskość i komunikację związaną ze stolicą. To jest pierwszy taki główny aspekt, który, który należałoby podkreślić, ale również, albo przede wszystkim to, że Zielonka, jak sama nazwa wskazuje, jest bardzo obfita w zieleń. I tutaj może powiem taką ciekawostkę. Jako gmina jesteśmy największą obszarowo, powierzchniowo gminą w całym powiecie wołomińskim. Niemniej jednak jesteśmy zurbanizowani tylko w blisko dwudziestu procentach i to już jest maksymalna możliwość zabudowy. Pozostałe wolne działki, które są tutaj w naszym mieście, są w rękach prywatnych, niewiele jest w rękach gminnych i tylko tutaj mogą powstawać nowe, nowe miejsca, w których osiedlają się nasi nowi mieszkańcy. To jest ogromny plus, dlatego że liczba naszych mieszkańców to jest około dwudziestu tysięcy. Może wydawać się, że jest to bardzo dużo. No niemniej jednak trzeba też stwierdzić, ja to stwierdzam z punktu widzenia no, gospodarza tego miasta, burmistrza, że większość osób albo się zna, albo się kojarzy. To znaczy funkcjonujące cztery szkoły i trzy przedszkola dają nam taką możliwość, że gdzieś się w tej Zielonce w naszym mieście ze sobą mijamy, spotykamy. Stąd też no, jest tutaj taka szczególna atmosfera, bym powiedział, takiej dobro, dobrosąsiedzkich relacji.
To nas wyróżnia, bym powiedział, w całym powiecie wołomińskim. No jeszcze jest wiele innych kwestii, które, o których moglibyśmy tutaj mówić, jak chociażby dostępność do edukacji, bo na taką gminę no, utrzymujemy i prowadzimy cztery szkoły podstawowe, mimo tego, iż na przykład ministerstwo wskazuje nam bardzo często, że powinniśmy mieć je trzy. No ale dla nas jest bardzo ważna jakość, jakość kształcenia, jakość nauki, ale też i komfort, komfort nauczania. Dlatego młodzi rodzice albo przyszli rodzice, no często kiedy spotykamy się z nowymi mieszkańcami, mówią, że Zielonka właśnie była dla nich tym miejscem, w którym się osiedlili, z tego też względu, że ta łatwa dostępność do szkoły i bliskość tych szkół co do w okręgach, gdzie, gdzie są skupiska domów jednorodzinnych czy też bloków, no to był argument, który przemawiał za tym, żeby się tutaj u nas osiedlić.
To jest ważne i tu postawimy kropkę, bo wchodzimy od razu w moje kolejne pytanie, które tutaj do pana burmistrza przygotowałem, no bo zgadzamy się z tym, że w tej chwili ten trend do wyprowadzki z dużego miasta szczególnie dotyka te miejscowości, które są powiedzmy w obrębie takiego miasta jak Warszawa tutaj.
Tak jest. Mhm.
Jak to wygląda u Was? Czy faktycznie ten przyrost mieszkańców macie duży, czy ze względu na to, że tych terenów formalnie, które należą do miasta, już nie ma, no jest z tym jakby tutaj problem?
Tutaj pan redaktor rzeczywiście ma rację, ta tendencja, tendencja jest widoczna, u nas również, tylko że w dużo mniejszej skali. Znaczy w Zielonce, tak jak wspomniałem we wcześniejszej wypowiedzi, niewiele jest tych terenów, gdzie mogą powstawać czy to nowe bloki, czy też osiedla domów jednorodzinnych lub też zabudowa szeregowa. Są oczywiście, taka, są oczywiście takie miejsca, z tym, że ten przyrost mieszkańców, czyli ci nowi mieszkańcy, to nie jest tak wysoka liczba jak na przykład u naszych sąsiadów. Średnio można powiedzieć, że to jest około dwustu nowych mieszkańców rocznie, którzy osiedlają się w Zielonce. Oczywiście jest to proces, zanim zostaną wybudowane nowe domy, czy też wykończone, to się rozciąga w czasie, ale tak, tak zgodnie z tymi danymi, które posiadamy, to jest około dwustu, tak jak wspomniałem, nowych mieszkańców rocznie. Nie jest to dużo, oczywiście zawsze z, z każdej sytuacji płyną i plusy, i minusy. No jeżeli chodzi, chodzi o ten przede wszystkim największy plus, to się rozkłada w czasie i nie powoduje no, różnych, bym powiedział, wyzwań czy też problemów dla nas jako samorządu, które musimy rozwiązywać, bo powstające nowe osiedla wymagają przede wszystkim infrastruktury. Bardzo często, nie mówię, że zawsze, ale bardzo często na przykładzie naszego miasta jest tak, że oddawane są, sprzedawane są mieszkania, czy sprzedawane są domy, ale brakuje tej podstawowej infrastruktury jak kanalizacji, odpowiedniej drogi, chodników. No i spotykamy się z takimi nowymi mieszkańcami, kiedy to ci nowi mieszkańcy wysuwają w stosunku do nas prośby, że no przydałaby się droga, bo brodzimy w błocie. I oczywiście jest to jak najbardziej naturalna potrzeba, no niemniej jednak miasto, które funkcjonuje i ma już pewne swoje, swoje plany inwestycyjne, no bo są też części starsze, bardziej oczekujące już wiele lat na przykład na budowę drogi czy też infrastruktury, no jednak jest to takie wyzwanie, z którym się mierzymy.
Bardzo często w przypadku właśnie tych nowych mieszkańców, którzy się u nas, u nas osiedlają. Ale też chciałbym podkreślić, że no, w Zielonce bardzo dobrze się mieszka, też nawiązując do tej wcześniejszej wypowiedzi. Stąd też absolutnie nie widzi mnie, nie dziwi mnie to, a przede wszystkim cieszy, że tych nowych, to nowych mieszkańców po trosze w Zielonce przybywa.
A co najważniejsze, nadąża za nimi infrastruktura i myślicie o tym, bo, bo to, to tak naprawdę my rozmawiając z wieloma gospodarzami, tym się często spotykamy, że, że, że jest to problem, że nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć, natomiast tutaj ten przyrost jest na tyle, powiedziałbym, spokojny, że jesteście w stanie zapewnić, tak jak tutaj pan burmistrz powiedział, i dobry poziom edukacji, no i też jakby to rozwiązywanie takich problemów bieżących.
Mhm. Mhm. No, tutaj, panie redaktorze, nie będę na pewno, nie będę na pewno wyjątkiem, jeżeli, jeżeli to wskażę. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z infrastrukturą, no nie jesteśmy w stu procentach, nie odpowiadamy w stu procentach na te potrzeby, które się pojawiają.
Jasne.
Znaczy, jest to wynik tego, iż samo projektowanie, ono strasznie w ostatnich latach ono się rozciągnęło w czasie. Zaprojektowanie drogi z pełną infrastrukturą już nie trwa pół roku, tylko trzeba liczyć naprawdę z takim bezpiecznym marginesem przynajmniej półtora roku. To jest bardzo dużo, ponieważ przez półtora roku mieszkańcy już się i wyremontują, i zaczynają mieszkać w tych swoich nowych domach czy mieszkaniach, zanim my rozpoczniemy, rozpoczniemy taką inwestycję związaną chociażby z budową drogi, czy też budową kanalizacji, no to jednak jesteśmy opóźnieni w stosunku do, do ich zamieszkania. No niemniej jednak tutaj próbujemy oczywiście odpowiadać na te potrzeby, planując już, tak bym powiedział, wyprzedzająco takie inwestycje. Niestety to są, określiłbym to w ten sposób, iż to są dwa odrębne procesy, które oczywiście reguluje rynek.
Jasne.
Nie ma tutaj też co tego kryć. Nie zawsze inwestorzy, którzy budują domy, czy też budują szeregowce, no, realizują swoje inwestycje zgodnie z założeniami, zgodnie z planem. To się przeciąga. U nas też się przeciągają pewne procesy, ale summa summarum trzeba stwierdzić, że dochodzimy w końcu do takiego etapu, kiedy rozpoczynamy takie budowy, budowy takiej odpowiedniej infrastruktury, no tak, żeby po prostu mieszkanie w Zielonce było jak najbardziej komfortowe dla, dla nowych mieszkańców, nie zapominając również o potrzebach tych mieszkańców, którzy, którzy mieszkają tutaj przez lat wiele.
Jasne. Jasne.
No powiem tak, robimy wszystko to, co możemy w, w takich granicach, na jakie pozwala nam budżet. No oczywiście nie ma też co tutaj kryć, zawsze tych pieniędzy w budżecie będzie za mało, a tych potrzeb będzie dużo więcej niż, niż możliwości.
Jasne.
No jest takie przysłowie, tak, o krawcu, które się wspaniale tutaj sprawdza w samorządzie, bo no rzeczywiście realizację tych poszczególnych potrzeb musimy osadzać w możliwościach finansowych.
Jasne. To pana pierwsza kadencja na stanowisku burmistrza. Za chwilę nowe wybory. No nie sposób uciec od jakichś podsumowań. To jakbyśmy tak w kilku słowach tą pierwszą kadencję podsumowali, co udało się osiągnąć, no i przede wszystkim jak Zielonka się zmieniła w tym czasie.
No tak, ma pan redaktor rację, to moja pierwsza kadencja, dosyć długa, bo wydłużona jeszcze, w, w ogóle w historii pięcioletnia, ale też i przez te różne sytuacje zewnętrzne, tak bym to określił, wydłużona o pół roku. Pięć i pół roku, no rzeczywiście ona się jeszcze nie skończyła, więc jeszcze różne procesy i, i realizacje trwają. Rzeczywiście była obfita, obfita w różne, różnego rodzaju realizacje. Założyliśmy sobie dosyć duże tempo i dosyć wysokie tempo, które niestety spowolniło nam, spowolniły nam no, sytuacje zewnętrzne, czyli wybuch pandemii tej ogólnoświatowej, to jest jedna rzecz. Druga kolejna to jest kryzys na Ukrainie, czyli wybuch wojny, gdzie też musieliśmy nieco przeformułować nasze funkcjonowanie, takie codzienne, bieżące. To były dwa takie bardzo silne tąpnięcia, które wpłynęły na tempo realizacji poszczególnych, poszczególnych no, celów, które sobie postawiliśmy. Oprócz tych drogowych, bo takowe się, takowe się zrealizowały i rzeczywiście zmodernizowaliśmy, wybudowaliśmy bardzo dużo dróg, oczywiście w kontekście tylko i wyłącznie naszego miasta, tego dwudziestotysięcznego, posiadającego no, taką specyfikę, a nie inną. Zrealizowaliśmy na pewno, na pewno ogromną inwestycję, która była przez wiele lat oczekiwana. To jest, moder- to jest modernizacja ulicy Długiej. Sama nazwa wskazuje, iż była to bardzo długa ulica, zlokalizowana przy bardzo dużym osiedlu wielomieszkaniowym. Liczne wyzwania nas, nas tutaj czekały.
Wyobrażam sobie.
One zostały pokonane. Bardzo ważna w całej sieci komunikacyjnej naszego miasta, bo łącząca drogę powiatową z drogą wojewódzką, która ta droga wojewódzka łączy się bezpośrednio z trasą ekspresową S osiem. Ponadto no, zrealizowaliśmy wiele innych ulic. Tutaj mógłbym wymieniać. Tych modernizacji jak na Zielonkę było bardzo dużo. To było, mogę sobie pozwolić na tę wymianę. To była i ulica Łukasińskiego, i Fosza, i ulica Bankowa, i e, ulica Waryńskiego, ulica Konopnickiej, Polna i jeszcze trochę tych, tych ulic rzeczywiście było, ale to nie wszystko. To znaczy samorząd to nie tylko drogi, nie tylko infrastruktura ta techniczna. Z tego też względu, iż rozpoczynając kadencję postawiliśmy sobie takie cele, iż będziemy kładli bardzo duży nacisk i tak rzeczywiście się stało, no na zmianę pewnego funkcjonowania naszego miasta. To znaczy do tej pory, do rozpoczęcia przeze mnie kadencji, mieliśmy sytuację iż Zielonka była, no nie będę bał się tego określenia, sypialnią tylko i wyłącznie. Mieszkańcy tutaj przyjeżdżali spać, wyjeżdżali do pracy gdzieś poza, poza nasze miasto. Oczywiście dzieci, czy też najmłodsi uczyły się w naszych szkołach, czy też, czy też chodziły do naszych przedszkoli. I na tym był koniec. To znaczy nie funkcjonowała kultura w takim wymiarze, jaki ja bym sobie życzył, czy też widział. Nie było, bym powiedział, takiej integracji, która no, w takim mieście powinna, powinna funkcjonować. W związku z tym no, podjęliśmy szereg różnych, różnych działań, różnych zadań związanych z tym, że po pierwsze bardzo dobrze zaczął funkcjonować wreszcie Ośrodek Kultury i Sportu, który no, ma teraz tak naprawdę ofertę dla każdej grupy wiekowej. Od, od tych najmłodszych, w sensie różnego rodzaju zajęcia, warsztaty dla rodziców z dziećmi już od szóstego miesiąca życia, poprzez ludzi pracujących, takich aktywnych zawodowo, aż po seniorów. To jest, to jest jeden taki, taki element. No rzeczywiście jakbyśmy porównali sobie funkcjonowanie dzisiejszą, dzisiejszego Ośrodka Kultury i Sportu do tego, co mieliśmy przed rozpoczęciem kadencji, no to jest bardzo duża przepaść, co mnie oczywiście osobiście bardzo cieszy. Zajęliśmy się też również rozwojem takiej bardzo dzisiejszej działki, to jest polityką senioralną. To znaczy mieliśmy do czynienia w Zielonce z bardzo dużym rozdrobnieniem różnych środowisk senioralnych i z brakiem efektów. Powołałem do życia taką, taką specjalną jednostkę, Centrum Aktywności Seniora, która zajmuje się tylko i wyłącznie sprawami seniorów. No i dzisiaj ta oferta skierowana tylko do seniorów no jest bardzo bogata i różnorodna, od ćwiczeń przez ćwiczenia na basenie, naukę języka angielskiego, naukę obsługi narzędzi cyfrowych, o tak bym to określił, no to również różnego rodzaju zajęcia terapeutyczne, jak chociażby skierowane do wdowców i wdów, do osób samotnych, tych, tych naszych mieszkańców seniorów. No i mogę się pochwalić takim, takim jedną, jedną z danych w tamtym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, z usług tak jakby tej jednostki, czyli z tej całej bogatej oferty, no skorzystało ponad sześć tysięcy osób. To jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o to, bo my mamy cały czas, odnotowujemy ten wzrost, no i można <laughs> powiedzieć, że już dzisiaj mm, wychodzimy też naprzeciw tym oczekiwaniom, ale wychodzimy też w miasto. To znaczy on, ta, ta jednostka jest takim, bym powiedział, jeżdżącym, w cudzysłowie, jeżdżącą jednostką po całym mieście, gdyż te zajęcia, to jest clue tych różnych, różne, różnorodnych zajęć, one mają się odbywać jak najbliżej mieszkańców, jak najbliżej seniorów. I one są realizowane w różnych częściach naszego miasta, co powoduje, że na przykład mieszkańcy Zielonki Bankowej, to jest taka odległa część naszego miasta, taka mm, quasi dzielnica, no tak bym to, tak bym to nazwał, no mają tak naprawdę kilka minut do tego, żeby dojść na dane zajęcia, które są realizowane właśnie tam. No i kolejną taką rzeczą, która, która cieszy, to jest taka trochę perła w koronie Zielonki, to jest wybudowanie w tym roku we wrześniu, oddaliśmy go do użytku, skateparku. Ale nie takiego skateparku, który był, który bym powiedział jest mały, bo ten skatepark jest drugim w województwie mazowieckim, a piątym w Polsce, w ogóle pierwszym tego rodzaju obiektem w powiecie naszym wołomińskim, który odpowiadał na i zapotrzebowanie, i trochę marzenia młodzieży i miłośników sportów wyczynowych. Znaczy, przystępując w dwa tysiące dziewiętnastym roku do projektowania tego, tego skateparku, to zrobiłem na zasadzie bardzo pogłębionych konsultacji, a mianowicie zaprosiłem do projektowania dzieci, młodzież, miłośników rolek, hulajnóg. No i przy takich, bym powiedział, bardzo konstruktywnych, konstruktywnych dyskusjach wypracowaliśmy w pierwszej kolejności koncepcję. Później projektanci przyszły, przystąpili do projektowania. Jak mieliśmy już gotowy projekt i wizualizację, to ci uczestnicy, uczestnicy, którzy uczestniczyli w tych konsultacjach, nawet bym powiedział takie kajtki małe, małe dzieci, często słyszałem, nie, panie burmistrzu, to w ogóle to się nie uda, taki skatepark tutaj nie powstanie. No, spełniły się nasze marzenia, ten skatepark powstał, on funkcjonuje, funkcjonuje przy takiej strefie, bym powiedział, rekreacyjno-sportowej, którą jeszcze będziemy dalej tworzyli, jeżeli taka będzie decyzja naszych mieszkańców przy wyborach. No i cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. To znaczy ja sam jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, iż jak przychodzi sobota i niedziela, to ten skatepark no, jest tak wypełniony, ta, ta cała płyta tych, tego skateparku, dziećmi. Od najmłodszych, takich bym powiedział, maluszków uczących się jazdy na hulajnodze, po już dorosłych, doświadczonych skaterów, którzy no tutaj tworzą różne, różne triki. To dzięki również temu skateparkowi mamy do czynienia z takim odwiedzaniem weekendowym Zielonki, ponieważ bliskość tej Warszawy, o której wspominałem, połączenie kolejowe, no daje możliwość w ciągu siedmiu minut znalezienia się tutaj, na naszym skateparku.
To jest coś, co Was mocno wyróżnia.
Tak.
Panie burmistrzu, no, miałem, miałem o to zapytać, ale już tam dał Pan między słowami znak, że są nadzieje na kontynuowanie tej misji w kolejnej kadencji.
Od września tak. Mhm. Czy chcielibyśmy, tak to określę, na razie jako takie chcieństwo i również, również dążenie. Rzeczywiście tak, no ja będę startował na drugą kadencję razem z, z całym zespołem moich radnych. Znaczy, może jak jesteśmy przy tym, to też powiem, nawiążę do tego, bo pan redaktor pytał, co nas również wyróżnia. Mianowicie to jest dosyć szczególna sytuacja w ogóle w samorządach. Ja trochę tak od strony naukowej, bo zanim zostałem burmistrzem, również e, samorząd był moim, częścią mojej działalności naukowej. E, Mamy sytuację z taką nieprawdopodobną, ponieważ my jako miasto do dwudziestu tysięcy mieszkańców mamy piętnastu radnych, którzy wybierani są w okręgach jednomandatowych.
Z mojego lokalnego komitetu, bo jestem całkowicie bezpartyjny, zresztą w ogóle wychodzę z założenia, że samorząd jest naj, najbliższa ciału koszula. W związku z tym my jako gmina no, dotykamy takich spraw mieszkańców, których już wyższe szczeble samorządu terytorialnego nie dotykają się z tym, nie stykają. W związku z tym na tym poziomie nie powinno być w ogóle polityki. Tu mamy się zajmować i sprawami, i problemami no, naszego miasta, naszych mieszkańców. I rzeczywiście tak w, od początku tej kadencji rzeczywiście tak jest, ale to co, to, co nas wyróżnia, to jest to, iż do, do tej rady piętnastoosobowej weszło dwunastu radnych z tego mojego lokalnego komitetu. Pozostało trzech innych, również lokalnych. I my na samym początku spróbowaliśmy, tak bym powiedział, tak złożyć taką propozycję, że nie dzielimy się na żadne kluby, żadne koła, żadne klubiki i inne, bym powiedział, frakcje, no tylko stanowimy jedną, jedną radę miasta, to znaczy piętnastoosobowy zespół. I muszę powiedzieć, że to się, to się udało po tych pięciu latach, to się sprawdziło.
Sprawdziło się, tak?
To znaczy
Ta sprawczość podejmowania decyzji była w jakiś sposób zachowana.
była osadzona w potrzebach, w potrzebach miasta.
Okej.
Nie pojawiały się sytuacje związane z tym, że w jakimś okręgu, no bo cała Zielonka jest podzielona na te obszary, czyli okręgi, coś w ogóle nic się nie zadziała, bo ktoś był z jakiejś opcji. Znaczy powodo-, to, to oczywiście przynosi, przynosi równe, również pewne obciążenia, długość tych spotkań, bo wszystko jest dyskutowane, rozbijane na czynniki pierwsze, analizowane pod względem i społecznym, i ekonomicznym, ale również i e, chociażby w zakresie funkcjonowania całej sieci dróg, jeżeli mówimy o drogach. I ta współpraca, bo to, to jest przykład podręcznikowy, ona pomogła nam bardzo, bardzo, bardzo często pomagała nam również w sytuacjach kryzysowych, jak chociażby właśnie kwestia związana z wybuchem pandemii. Początek pandemii, kiedy, to podam taki przykład, kiedy nie, nikt nie wiedział, na czym stoi i, i jak to będzie wyglądało. No, nasi radni bardzo mocno włączyli się w te działania i chociażby roznosili maseczki mieszkańcom, bezpośrednio swoim sąsiadom w swoich, w swoich okręgach, czy informowali ich o poszczególnych różnych obostrzeniach, które wynikały już na późniejszym etapie trwania tej, tej całej pandemii, o różnych wyłączeniach, czy też o zmianach w funkcjonowaniu, funkcjonowaniu czegokolwiek. I nie będę tutaj ukrywał, bo chciałbym, żeby taka atmosfera pracy i współpracy, no ona nadal, nadal trwała. To nie jest, jest równoznaczne absolutnie, że my się ze wszystkim zgadzamy i jesteśmy jak monolit.
Nawet byłoby chyba, chyba nie byłoby do końca dobre, prawda?
Absolutnie. Znaczy powiem panu redaktorowi, że ale jest to naprawdę na takim bardzo wysokim poziomie i szacunku wzajemnego, i zrozumienia drugiej strony i tej życzliwości.
No otóż to.
To znaczy, ja powiedziałem, że to jest coś szczególnego, dlatego że koledzy i koleżanki burmistrzowie bardzo często opowiadają, czy też mówią mi o tym, no, że to tak łatwo u nich to, to nie wygląda i że ta kultura polityczna to u nich jest słowo, które nie ma odpowiedniej definicji. U mnie jest zupełnie inaczej, to znaczy w Zielonce jest zupełnie inaczej. No i liczę po cichu na to, że to się uda zachować, bo to naprawdę przynosi tylko i wyłącznie pozytywne efekty i takie pozytywne owoce. Oczywiście nie od razu, nie ma takiej sytuacji, żebyśmy mieli efekt czegoś bezpośrednio zaraz po podjęciu decyzji, no to są pewne procesy, ale tak, trzeba tutaj podkreślić, iż współpraca zawsze przynosi dobre efekty i no, ona buduje, no, nie od parady jest to przysłowie, tak, że współpraca buduje. W Zielonce się to potwierdza.
I tego się trzymamy tu, stawiamy kropkę, szanowni Państwo. Czerpmy z tych dobrych praktyk. My też jesteśmy po to, żeby te dobre praktyki pokazywać. A dziś usłyszeliśmy właśnie o tych dobrych praktykach, nie tylko o kulturze politycznej, nie tylko o wyjątkowym miejscu, gdzie jest i dużo zieleni, i dużo dzieje się, jeżeli chodzi o infrastrukturę, ale też nie zapomina się o tych takich bardziej przyziemnych potrzebach mieszkańców, bo myślę, że często, często o tym zapominamy, żeby nie tylko tworzyć warunki do tego, co powiedział pan burmistrz, żeby te miejsca były sypialniami, ale też, żeby dawały coś od siebie.
Mhm.
Jest skatepark, zapraszamy na weekendy, piękne tereny zielone. Panie burmistrzu, zapraszamy do Zielonki.
Oczywiście ja serdecznie zapraszam do Zielonki, bo oprócz skateparku wspomnianego przez pana redaktora mamy wiele innych urokliwych miejsc, czy też obszarów sportowych, które można wykorzystywać. A serdecznie zapraszam do odwiedzenia, jak tylko będziecie Państwo w okolicy, na przykład naszych glinianek. To są bardzo piękne, bardzo piękne tereny ze sztucznymi jeziorami powyrobi, powyrobiskowymi skądinąd. Niemniej jednak one tworzą bardzo ładny, naturalny obszar, gdzie można i wypocząć, i spotkać się bezpośrednio z naturą, ale również zażyć w lato kąpieli, czy też kąpieli słonecznych, bo jest zorganizowana plaża, która jest strzeżona. W związku z tym no, w Zielonce można robić wiele rzeczy, nie tylko tych związanych ze sportem, ale również wypoczynkiem i rekreacją, do czego serdecznie Państwa zachęcam.
My również serdecznie zachęcamy panu burmistrzowi, bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę dziękujemy. Drodzy Państwo, w ramach kolejnej odsłony programu Nasze Małe Ojczyzny, moim i Państwa gościem, a raczej gościł nas dzisiaj burmistrz miasta Zielonka, pan Kamil Michał Lewandowski. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę powodzenia w kolejnych działaniach.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję Państwu. A za życzenia nie dziękuję, żeby się może spełniły, jak to się zwykło mówić.
Jasne. Jasne.